Wzdęty brzuch, gazy, opuchlizna brzuszna. Wiele osób, które trafia do mnie, mają te przykre objawy, które naprawdę bardzo, bardzo utrudniają normalne funkcjonowanie. No bo to naprawdę nie jest miłe, kiedy wypijemy szklankę wody i czujemy się tak opuchnięci, jakbyśmy zrobili nie wiem co i nie możemy założyć praktycznie żadnego ubrania, czujemy jakieś przelewanie się, dyskomfort, no i ten brzuch jest po prostu jak balon. Co w takiej sytuacji zrobić? Jakie są produkty, za które podziękują nam nasze jelita? Takie objawy, które wymieniłam, czyli te wzdęcia, te gazy, jakieś tam przelewanie w jelitach, to wszystko może wskazywać na poważne problemy jelitowe, takie jak na przykład IBS i SIBO. I tutaj liczy się indywidualna diagnoza i indywidualne dopasowanie diety, jednak są takie działania, są takie produkty, które są bardzo dobre dla prawidłowego funkcjonowania jelit, dla poprawy jakości naszego życia i nawet te proste już działania zastosowane na początku mogą poprawić jakość życia i wyeliminować te przykre objawy. I są nimi na przykład nabiał, ale koniecznie fermentowany. Powinniśmy wprowadzić go do swojego jadłospisu, do swojego menu. Kiszonki też bardzo fajnie działają na jelita. Absolutnie, ale absolutnie trzeba wyeliminować cukier z diety. Trzeba wyeliminować fast foody i wszelkiego rodzaju przetworzoną żywność. Oczywiście trzeba wyeliminować też gazowane napoje, no bo jest to normalne, że kiedy napijemy się gazu, no to nasz brzuch pęcznieje. Więc jeżeli chcemy, żeby przestał pęcznieć, no to nie powinniśmy pić gazowanych produktów. I bardzo fajnie też włączyć jest do diety probiotyki i prebiotyki, tylko one też powinny być dopasowane do danej osoby pod względem tych takich bakterii. Jeszcze nie wszyscy to wiedzą lub niewiele osób to wie, ale tak naprawdę nieodpowiednio dobranym probiotykiem możemy sobie zrobić więcej szkody niż korzyści. Tak naprawdę możemy sprawić, że jest jeszcze gorzej. Dlatego powinniśmy zgłosić się do dietetyka, do osoby, która zleci nam badania i która będzie mogła dobrać te probiotyki do naszej flory, tak, że będziemy mieli pewność, że po prostu będziemy się zwyczajnie czuć lepiej. Też badania dowodzą, że suplementacja maślanem sodu bardzo korzystnie wpływa na pracę jelit, że poprawia ją. Natomiast tak jak już wspomniałam, wszystko to jest indywidualna kwestia i na każde te takie problemy jelitowe to wszystko powinno być dopasowane indywidualnie do danej osoby, bo komuś nabiał fermentowany może pomóc, a dla kogoś może to być po prostu jeszcze gorsze i tak naprawdę powodować, że te objawy będą się jeszcze bardziej nasilać. Także ja namawiam do tego, żeby inwestować w swoje zdrowie, żeby dbać o siebie, żeby szukać specjalistów i żeby chcieć poprawić swój komfort i jakość życia, bo ma to naprawdę ogromny wpływ na to, jak się czujemy, na to, ile osiągamy, ma to wpływ na wszystkie sfery, w jakich po prostu funkcjonujemy.